Witam. A tutaj ja, Hiow oraz Sandra i Shaggy. A to jest paczka, która przybyła do mnie z Chin i kupiłam ją na Allegro. Rozpakujmy ją. Już prawie się udało? Już. Jeszcze tylko troszeczkę. O! I o! Jest. Czapka Pokémon. O! Czekajcie. Jest tutaj nawet kod QR. Nie. QR? QR, no. Co się mnie będziecie pytać? Czapka wygląda bardzo ładnie. Czas ją rozpakować. Przed sekundeczką ją rozpakowałem. Przyłożyłem na głowę i muszę powiedzieć, że wow. Wow, telefon. Telefon żyje? Czekajcie. Dobra, taki mały wypadeczek, ale już wracam. No, czapka jest utrzymana w kolorze czerwonym głównie, ale pojawia się również biały i zielony. Ten znaczek jest bardzo ładny, zobaczcie. Poszywany. Wiem, że fabrycznie, ale to tak fajnie wygląda. Że to nie jest żaden nadruk, ani taki kawałek materiału jakiegoś, tylko tak zszyte. No, to ładnie wygląda. Z tyłu widnieje logo Pokémon. Co ciekawe, ta część czapki jest taka miękka, natomiast ta jest już twardsza. No a daszyk to wiadomo. Jest w dodatku wygięty. O! A! Tu pisze Pokémon, a tutaj z tyłu jest to. Ten nadruk. <gasps> A tu cóż to? O. Dobra, od środka nikt nie będzie patrzył. No i cóż, to by było na tyle. Wybaczcie, że nie nakręcam tych recenzji Transformersów, ale jakoś nikt tego nie... A, przepraszam. Zapewne mnie nie było słychać przez połowę odcinka, ale już dobra.
Super. A dobra. Nie nagrywam Transformersów, znaczy recenzji, dlatego że nikt tego nie ogląda, no. Niby są tam jakieś wyświetlenia, ale nie ma komentarzy, ludzie, no. No to co? Będę się już żegnać, wrzucać na YouTube'a, zakładać czapkę i lecieć na Pokemony. Cześć!